Assalamu alaikum wa marhaban bikum. W tym wideo będziemy poznać się z wyrazami, które zawierają literki, które już poznaliśmy. I na przykład zaczniemy jakiś wyraz z literką Ła. Wyraz to jest spółgłoska. Wcześniej poznaliśmy literkę R i literkę D. I tu właśnie mamy wyraz, który się składa z trzech literek, które nie łączą się z lewej strony. I tak Ła nie łączymy z Ra, bo Ła nie łączy się z, z lewej, z lewej strony. I Ra nie łączymy z D, bo Ra też nie łączy się z lewej strony. I stawiamy e, samogłoska fatha nad waw i mamy wa, sukun nad ra i mamy r i podwójna damma un i wyraz brzmi wardun i oznacza kwiaty. E, możemy pisać jeszcze, też poznaliśmy ostatnio literkę nun i tu mamy ją nun na początku wyrazu wraz z spółgłoską waw i jeszcze wcześniej poznaliśmy literkę mim i tu widzimy, że waw nie łączy się z lewej strony i dlatego pisaliśmy literkę mim obok. Nad nun stawiamy fatha i mamy na. Nad waw tym razem mamy sukun i mamy w i podwójna damma nad mim i mamy mun. Naumun. I to sen albo spania. Możemy teraz zacząć wyraz od mim i łączyć go z nun na końcu wyrazu. Stawiamy fatha nad mim i mamy ma i sukun nad nun i mamy n. Men. I to zaimek pytający kto.
E, mówiliśmy, że alif to też spółgłoska, ale tylko kiedy jest z, z hamzą. Ta hamza musi się pisać nad alif, ale czasami też e, jest taki typ hamza, który też tylko czytamy, nie widzimy. Widzimy tylko fatha i mamy a. Alif ma dźwięk tej samogłoski, samogłoski hamza wraz z fatha i mamy a. I teraz potrzebujemy lam wraz. Tym razem ja napiszę tą literką hamza, bo tutaj musi być widoczne. I mamy tym razem nasz alif z hamzą. I to jak wyjaśniłem, że alif, kiedy dodajemy do lam, to nie, nie piszemy go na końcu połączenia, a tak nachylone. I alif może tylko z hamzą. I tym razem tak wygląda. Znamy literkę ra, literka dal i literka nun. Do, do tych samogłosek dodajemy, do tych spółgłosek dodajemy samogłoski. Teraz mamy a, jak mówiłem, fatha, sukun nad lam, l, l, damma nad alif z hamzą i daje nam u, l, u. Teraz sukun nad ra i mamy r, l, ur, damma nad dal i mamy du, l, ur, du. I nun z shaddą i z dammą i mamy nu, al-ordonu, al-ordonu. I to znaczy Jordania, kraj, nazwa kraju Jordania. Teraz ma, mamy taką literką spółgłoską naszą ła, ale tym razem z samogłoską długą alif i mamy ła i literka r znamy i literka sin też znamy z samogłoską długą wow. Na początku mamy spółgłoskę wow, a tu na końcu mamy samogłoskę wow dla literki sin. E, dodajemy sukun nad ra I mamy Warsu. I to znaczy Warszawa. Czytamy literki Wardun, kwiaty, Naumun, sen albo spania, Men, kto, Al-Ordunu, Jordania, Warsu, Warszawa. E, możemy jeszcze dać kilka przykładów. Na przykład możemy pisać słówka, która będzie tym razem zaczynać od spółgłoski ja, obok spółgłoska wow i wow nie łączy się z lewej strony z następną literką, która tutaj jest mim. Stawiamy fatha nad ja i mamy ja, sukun nad wow i mamy w i mamy podwójna damma nad mim i mamy mun. Jeumun, który oznacza dzień. Inny wyraz ba, literka ba, spółgłoska ja, tu nie samogłoska, a spółgłoska ja, literka ra i tu spół, samogłoska długa wow i spółgłoska C. Nad B stawiamy fatha i mamy ba, nad ja stawiamy sukun i mamy j, ra samogłoską długą wow mamy ru i damma nad C i mamy cu. Wyraz Bejrutu. Bejrutu. I oznacza Bejrut, stolica Libanu. I tak poznaliśmy już kilka wyrazów, używając poprzednie spółgłoski. Można jeszcze pisać wyraz z literką C.
Na początku wyrazu literka spółgłoska S i spółgłoska waw i samogłos i spółgłoska mim. Stawiamy fatha nad tha, sukun nad waw i podwójna damma nad mim i mamy thawmun. Niektórzy mówią zamiast w tylko samogłoska długa i wtedy mamy thu i podwójna damma nad mim i mamy thumun. I to oznacza czosnek. Th na początku wyrazu łączymy z ra i th w środku wyrazu, ale tak będzie wyglądało, bo ra nie łączy się z lewej strony, z następnej literki. I mamy na przykład tha, teraz z samogłoską długą i znowu ra. Znaczy ten wyraz składa się z dwóch literek th i ra i dodajemy samogłoska fatha nad th i mamy tha i sukun nad ra i mamy r. Tha jest samogłoską długą alif i mamy tha i podwójna damma nad ra i mamy run. Wyraz thar, tharun. Gadu, gaduła. I to by oznacza e, gaduła. Jeszcze jakiś przykład. Literka C na początku wyrazu. Ra wraz z samogłoską długą alif i literka tym razem Th w formie samodzielnej. Stawiamy e, damma nad C i mamy tu. Ra wraz z alif daje nam ra i podwójna damma nad Th i mamy thun. Turathun i oznacza spuścizna. Mm. Dziękuję i zapraszam na, na następny zapis. Dziękuję. Shukran.